Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Gothic.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. W dzisiejszych czasach
Udajemy się teraz do kuźni, żeby zobaczyć, co nowego w swoim asortymencie ma ten nowicjusz, Darion.
pogadajmy lepiej o czymś innym.
Dobra, skończ jarać, bo będziesz miał raka i odejdziesz z tego
W tej historii musi być jednak ziarno
Zbudź!
świata.
prawdy. Musisz uważać na
Pokaż, co masz.
Chciałbym coś kupić.
to, co mówisz przy obcych.
To świetnie!
To nie było zbyt mądre.
1400 bryłek, a bronie? Boski młot. Młot orków.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Mam już dość tej paplaniny.
Dobra, czekajcie. To tak.
To nie było zbyt. Tylko zachowaj to dla siebie.
A właśnie, nasz stary pancerz.
Inni nie powinni wiedzieć.
Przed pociskami dostaliśmy od Angara.
To się chyba nigdy nie zmieni.
Mam tylko 2000 bryłek, a jeszcze chciałbym pancerz kupić. Pazury.
Może.
Pazury. Skóra. Kły. Mrok północy też, nie jaram tego.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Jaja nam się też już nie przydadzą.
To nie było zbyt mądre.
Mapy. Co ja tu dostałem? Bonus mana.
Historii musi być jednak ziarno prawdy.
A, to kiedyś od tego, jak on się nazywa? Od Korkaloma.
Mam już dość.
Co ja ci mogę jeszcze sprzedać?
Lepiej się do tego nie mieszać.
Kurde, już nic. I co ja mam zrobić? Pozbędę się tak naprawdę całej rudy.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Jak kupię. Ale wiecie co? Słyszałem, że na tym cmentarzysku są całkiem fajne bronie, więc powstrzymam się od kupna tej broni i wezmę sobie rudę za to.
Jeśli myślisz, że... Pogadajmy lepiej o czymś innym. To się chyba nigdy nie zmieni.
O Jezu. Ja nie chcę tego. Czemu mi wziąłeś tą stal?
Jeśli myślisz, że...
Dobra. Weźmiemy rudę.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
A podobno właśnie, tak jak mówiłem, jakieś fajne bronie są na tym cmentarzysku, więc zdam się na swoją intuicję i zobaczymy.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. Od razu wiedziałem. To nie było zbyt mądre.
A teraz idę kupić tą średnią zbroję. Nie będę oczywiście robił tak, że będę bił handlarzy i po prostu okradał ich z bryłek. No, bo przecież to jest ułatwianie sobie gry. A ja nie chcę tak robić. Chcę, żeby było to normalne, zagrajmy.
Zbudź się!
Lepsza zbroja.
Potrzebuję lepszej zbroi.
Cóż,
Dobra. 1650.
Potrzebuję wzmocnionej zbroi strażników świątynnych.
teraz, gdy jesteś gotów wesprzeć nas swoim hojnym datkiem, możesz odebrać swoją zbroję.
Oj, zajebiście. No i ta już lepiej wygląda. Porównajmy statystyki, tam chyba o 10 się zwiększa. O 10 przed bronią, 5 przed pociskami i 5 przed ogniem. No i git. Na orkowy oręż się przyda. Zobaczmy jeszcze, co mamy. Bonus do siły i... O, mogę dwa pierścienie nosić przecież. No to git. To jeszcze sobie 5 dałem przed pociskami, czyli różne strzały i tak dalej. To razem będę miał... Czekajcie, to mi dodało? Tu pokazuje 15. 10. Tak, dodało, czy 15, ok. Dobra. Zobaczmy jeszcze nasze atrybuty. 10 punktów. Nie mam jeszcze teleportacji, bo tak bym... A nie, to trzeba 20, zapomniałem na mistrzowski łuk. Akrobatyka. Myślę, że nie będę teraz biegał po obozach.
Niektórzy
Nie ma większego sensu, no i myślę, że możemy bezpośrednio udać się do
Zbudź się!
Chciałbym...
cmentarzysko. Mikstury też mam. Tak się zastanawiam, żebym potem nie żałował. Co ty masz nowego? No masz tego trochę. Dobra. Nie będę marnował czasu. Jakoś sobie poradzę. Lepszy pancerz mam. Ile nam tych bryłek zostało po kupnie pancerza? 1400.
nigdy się nie nauczą.
Dobra. No to idziemy do Talasa.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Oczywiście ja wiem, gdzie jest to cmentarzysko, ale już, żeby było bardziej klimatycznie i adekwatnie, to niech on mnie tam odprowadzi. Ewentualnie ucieknie, jak zobaczę jakiegoś potwora i tyle będzie. Zobaczymy, czy ten w ogóle mój oręż jest dobry już na orku, bo sama nazwa mówi cmentarzysko, więc na pewno nie będę walczył z czymś innym, jak z samymi
Już więcej nie powtórzy.
Ludzie za.
orkami. Dobra, Talas znowu musi zjarać jointa.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
No i lecimy od razu na to cmentarzysko.
Zbudź się! Jeśli myślisz, że...
Przysyła mnie Kor Angar. Masz mnie zabrać na cmentarzysko orków, gdzie przebywa Bal-Lukor i jego strażnicy.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
A więc znowu mam robić za przewodnika. Niech to szlag.
To się już więcej nie
Bodaj
To się chyba
powtórzy.
bym nigdy nie ujrzał tej księgi na oczy.
nigdy nie skończy.
No dobrze, chodź za mną.
Musisz uważać na to, co...
Ale maruda. <laughs> Dobra, prowadź. No i ten pancerzyk już lepiej wygląda od tamtego.
Nikim nie można polegać.
Nawet kosmetycznie. No i dobra, mam nadzieję, że sobie poradzę. Nie będę rage'ował i męczył się Bóg wie ile.
Ludzie zawsze gadają.
Od razu.
Liczę na moją intuicję, że coś tam znajdę.
W tej
Jakieś fajne bronie. Najlepsze, mam nadzieję. Bo trochę szkoda mi wydać te 1000 ponad bryłek na ten boski młot. Najwyżej będę żałował tej decyzji. <laughs> Zobaczymy też, czy po drodze coś się zrespiło. Bo myślę, że po tym cmentarzysku, nie wiem, pójdziemy sobie expić, jeśli będzie taka możliwość. Cmentarzysko jest jeszcze bliżej niż ten most, gdzie były gobliny. Też tutaj w okolicach obozu bractwa. Tak się zastanawiam, no ale to już za późno. Myślałem też nad jakimś lepszym łukiem. Jako że mam tam tej zręczności 31, to na pewno coś by się znalazło. Ale zobaczymy. Jakoś sobie poradzę. Nie pierwszy raz przechodzę tą grę, ale cały czas ona mnie zaskakuje. Dobra. Tutaj w lewo chyba powinniśmy iść. Dobrze pamiętam. Tak. No właśnie, tu jest ten mostek. On prowadzi właśnie na cmentarzysko.
Nie pójdę z tobą na drugą stronę tego mostu. Nie jestem samobójcą. Oszalałeś, że chcesz tam wchodzić. Nawet Ballukor stamtąd nie wrócił, a on miał ze sobą świątynnych strażników.
Co ma być, to będzie. Wracaj do obozu. Ja się tu trochę rozejrzę.
No właśnie, dobrze to powiedział. Trzeba sobie jakoś radzić, zadanie jest do wykonania. Korangara nie interesuje. <laughs> Jak je wykonam? Ważne, że wykonam. Mam zdać raport i koniec. A resztę muszę ustalić sobie sam. Dobra. Kto będzie moim pierwszym przeciwnikiem? A, kąsacze. To już też trochę twarde sztuki. Zobaczę, czy w ogóle utrafię je. Niestety też atakują stadem. O kurde. Trochę mały. Wow. Wow, na hita go mam. Znaczy, na hita przykrycie. Ale gryzą. Pazury i kły dają, okej. Będzie na sel oczywiście. Dobra, gdzie jest czwarty? Namierz mi go.
O, dobra. Ale nieźle gryzą, no. Za dużo tych mikstur nie mam. Wypijmy to do many. Co mi tu daje w miarę? Szynka. Na razie będę polegał na żarełku. O, psianka. Dobra. Pierwsi przeciwnicy na tym terenie pokonani. Zobaczymy, jak będzie z orkami. Chyba ta siła mi daje trochę tego. No ale nie dwóch naraz. Oh my god. Dobra, może sobie poradzę. Dobra. No. Zasięg, zasięg. Oni nic nie mają chyba przy sobie, okej. Będę srał save'ami w tym miejscu. Dobra, jakoś sobie z nimi radzę. Jednak opłaciło się zainwestować w tą siłę. Bo bym pewnie teraz się z nimi męczył przy tym 50 siły. Dobra, wlazł kryt. Nice. No i zajebiście. Okej, tam jest następny, zapiszmy. No chodź. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy. Aj. Musiałem dostać. Kurde, strasznie dużo obrażenia od nich dostaję. No i już mamy pierwszą ofiarę. Miecz sędziego, tylko 30 obrażeń, więc słabiutki. No i mamy już właśnie pierwszego martwego strażnika, który wyruszył z Ballukorem. Dobra. Wiadomo, że safe, jak wchodzimy do jakiejś lokacji, żeby nam gry nie wywaliło. Dobra, wchodzimy. Okej, no i jesteśmy. Zmiana klimatu. Zbierajmy sobie te grzybki. Wiem, że na tym cmentarzysku są jakieś mumie, a w nich mikstury. No chodź, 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 chodź. Ale sam. Chodź, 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 chodź. Dawaj, dawaj. Bez kolegów. Jebanek się obronił. Weź, czemu mnie atakowałeś? Czemu mnie atakujesz, jak cię proszę? Dobra, 70 se walnę. O kurde. Dwie takie mikstury na cały HP. A jak mi taki ork przypierdzieli. Dobra, najpierw to wszystko wybiję, potem będę tu badał. Tu był jeszcze jeden, widziałem. O, o, o. Chodź tu. No, pewnie się zblokował na dole. Jakoś mój łomotacz, jak dobrze pamiętam, je. Chodź, chodź, chodź. Mucia ciągo, dawaj, dawaj.
Tylko że mam mniejszy zasięg od ciebie, koleś. Ale i tak z tobą wygrywam. Okej, jest psianka i kocianka. No i tu są te mumie. Aha, coś słyszałem. Cały czas słyszę. Mumia, o właśnie. Niestety do many. Wolałbym do życia. A, nie wszystkie mumie coś mają w sobie. Będzie je otwiera jak skrzynki. <laughs> Więc spoko. Chodzi mi o animację. Dobra, i zaraz sobie tutaj obadamy. Kolejny strażnik. O, już miał lepszy miecz, ale też tylko taki, który daje 33, więc niestety nie jest lepszy od mojego. No jednak dobrze mówiłem. Mamy tutaj darmowe zwoje oraz mikstury. Niestety w tej nic nie było. Zróbmy save'a, żeby mi tu nic nie wyskoczyło. No i tam są jeszcze do badania te mumie. Cała tutaj okolica. Więc nie będę się nigdzie śpieszył. Na spokojnie sobie wszystko obadamy. Niestety pusta. A ty? Uzdrowienie też może być. Tylko że to jednorazowe. No i pusto. Czy tutaj żadnych mikstur? Na razie chyba znalazłem 3 mikstury. Jeśli dobrze pamiętam. O, co to za przełącznik? Aha, kraty się opuściły, dobra. Być może tam będą kolejne mumie. Niestety kolejna pusta. To nie jest dobry znak. O, tu już lepiej. Dwie many, jedna do życia. U, 3 do życia. Nice. Kolejny save. Coraz więcej mikstur. Czyli gra tutaj z automatu nas przygotowuje do walki z tymi orkami. Tylko że daje nam te darmowe mikstury. Ok, tu są 3 mumie, dobrze widziałem. To jest druga i tu jest trzecia. Niestety dwie puste z nich. To oskubałem. Dobra, lecimy dalej. Tu są kraty. Może jest gdzieś... Może jest gdzieś kolejny przełącznik, bo znalazłem tylko jeden.
Więc jak widzicie teraz taki explore połączony z przygotowaniem do następnych walk. Bo ci orkowie niestety trochę biją i mają te bronie swoje, a one mają większy zasięg od mojej. To jest na razie mój największy minus, że mam broń z małym range'em. Dobra. Ciemnica tutaj jest, ale nie patrzymy na to. Niestety tylko uzdrowienie w tamtej, ta pusta. Jakiś piekielnik, gorzki chleb. Trzecia mumia. Dobra, tutaj trochę many. <gasps> Był przełącznik. Zaświecił mi się. Być może do tych... Okej, kolejne kraty się opuściły. Zapiszę w takim razie. Dźwięk krat mi się chyba zbugował. O, tutaj. No, wskakuj. Dobra. Amulet mocy, 10 do siły, nice. Zaraz sobie to założę. Aha, broń orków. Niestety dwuręczna. Mimo iż lepsza. Ognista burza, o kurde, jakie tu były zwoje. Od razu zakładam amulet, żebym nie zapomniał. Kolejne 10 do siły równa się większe obrażenia. Nice. Więc warto szukać tych przełączników. Dobra, lecimy do kolejnych mumii. Tutaj kolejne kraty. Tam jest przełącznik. Tylko mogę sięgnąć piekielniki. Dobra, na spokojnie, nigdzie nam się nie śpieszy. Tutaj jeszcze nam... Muszę sprawdzić, czy temu miał badałem, bo już nie pamiętam. Nie. Wyciąg. Ochrona przed bronią 10. O. Może to sobie założę. Ognista burza przed ogniem i 3T. Cały czas słyszę, jak ktoś krzyczy. Czekajcie. Przed ogniem nie, bardziej przed bronią, więc zdejmę sobie ten przed pociskami, bo tutaj raczej łuczników nie ma. Więc nice. Nie dość, że do siły, to jeszcze większa... Aha, to już otwierałem. Tak. Nie dość, że więcej siły, to jeszcze większa ochrona. Dobra, i tutaj jeszcze dwie zostały. Ale tam cały czas są zamknięte kraty. O Jezu, Bezi, podejdź. No patrzcie, no. Namierz i wskocz. Aha, buguje się na tym. No nie, nie mówcie, że zbugowane mumie. Zbugowane wejście raczej do mumii. Kurde mol, no. Musi być jakieś wejście.
Kurde. Musi mi się kamera zmienić. Bezi, nie buguj się. Jest. Dobra. Wskoczył. Ten tam się cały czas drze. Tutaj puste, puste. Chyba tutaj byłem. Niemożliwe, żeby wszystkie puste były. Tak, chyba tutaj byłem. Dobra, jeszcze na koniec odcinka bym poszukał przełącznika. Na te kraty. Gdzie on może być? Być może gdzieś ominąłem. Bo na tym, co tu leży? Psianka wezmę. Tam udało mi się otworzyć. Dobra, pozbieramy te zielsko. Przełączniku, gdzie jesteś? Tutaj byliśmy, wszystko zwiedzone. Dobra ludzie, nie będę przedłużał. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Widzimy się w następnym, w którym będziemy kontynuować zwiedzanie cmentarzyska orków. Trzymajcie się, na razie.